Tematyka wynikała po prostu z potrzeb, jakie życie niesie i tutaj nagromadziło się tych spraw tyle, że trzeba było tą sesję po prostu zwołać. Jeśli nie można było tradycyjnie, to online. No i myślę, że też poszło chyba całkiem sprawnie, może trochę dłużej, bo trzeba było liczyć głosowania, więc zajmowaliśmy się wszystkimi sprawami bieżącymi. Statutem powiatu ostrołęckiego przede wszystkim dostosowaliśmy się do pracy Komisji Zarządu i sesji Rady online i to zostało usankcjonowane w statucie. Zajmowaliśmy się również dodaniem w poradniach psychologiczno-pedagogicznych punktów filialnych w liczbie 9 i te punkty po prostu są już w siedzibach poradni. Zajmowaliśmy się również środkami Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych. Dokonany został podział tego funduszu. Środki funduszu nieco są większe na ten rok, daje to większe możliwości zarówno warsztatom terapii zajęciowej, jak również na zakupy sprzętu rehabilitacyjnego dla osób niepełnosprawnych na terenie powiatu ostrołęckiego. Zajmowaliśmy się przekazaniem materiałów rozbiórkowych z chodników dla gminy Kadzidło. Przekazaliśmy tutaj kostkę pod szkołę w Jazgarce i nieco krawężników. Zajmowaliśmy się również ustaleniem przebiegu dróg w gminie Czarnia. Chodzi o dostosowanie numeracji dróg pod przyszłe wnioski do Funduszu Dróg Samorządowych. Zmieniliśmy tutaj przebieg drogi Czarnia-Surowe i Surowe Cupel Czarnia. Zajmowaliśmy się również kwestią związaną ze stawkami opłat za zajęcie pasa drogowego. Stawki pozostały bez zmian, uporządkowaliśmy to tylko uchwałą. Również uchwała dotyczyła wieloletniej prognozy finansowej i zmian w tej prognozie, a także zmian w budżecie powiatu ostrołęckiego. Zmiany te może nie były aż tak bardzo istotne, bo wszystkie zmiany opiewały na kwotę 1 000 000 złotych, ale one dotyczyły dostosowania budżetu do wielkości budżetów państwa, więc zmniejszono nieco nam subwencję oświatową, ponad 100 tysięcy złotych musieliśmy tutaj dostosować nasze dochody i wydatki do tych zmian, a także pewne zmiany wynikały z przeprowadzonych postępowań przetargowych na roboty drogowe, a także innych kwot dotacji na niektóre zadania, które uzyskaliśmy od pierwotnie planowanych oraz zmian związanych z propozycjami jednostek, które są jednostkami powiatowymi, a więc kierownicy jednostek proponowali również nam pewne zmiany w trakcie roku budżetowego. Zmiany te zostały jednogłośnie przyjęte przez sesję Rady. Zajmowaliśmy się również ustaleniem planu pracy Rady. Ten plan został ustalony, także plany pracy poszczególnych komisji zostały ustalone. Zajmowaliśmy się również stanowiskiem w sprawie modernizacji linii kolejowej Ostrołęka-Warszawa w związku z dojazdem do Centralnego Portu Komunikacyjnego budowanego między Łodzią a Warszawą. Zajmowaliśmy się także sprawozdaniem współpracy powiatu z organizacjami pożytku publicznego, a więc pożytku publicznego i wolontariacie. Poziom dofinansowania rocznie do stowarzyszeń przekracza w tej chwili ponad 500 tysięcy złotych, ponad pół miliona, w związku z tym jest tendencja wzrostowa zadań realizowanych w tej formie i chyba taka tendencja się utrzyma. Zajmowaliśmy się również kwestią stanowiska w sprawie modernizacji linii kolejowej Ostrołęka-Chorzele. Tutaj jesteśmy przeciwni zmniejszaniu środków finansowych przyznanych na tą linię, bo taki pomysł się pojawił w samorządzie województwa mazowieckiego, żeby dokonać korekty, czyli ponad 100 milionów złotych przejąć z tej linii, a potem z nowej perspektywy unijnej dołożyć. No my uważamy, że to jest złe rozwiązanie, bo to wydłuży modernizację tej linii, a tak jest szansa zakończyć tę pracę w 2022 roku. No i chcielibyśmy postulować o sprawne dokończenie tej linii. Uważamy, że takie przedłużanie prac zarówno na linii kolejowej, jak i na innych inwestycjach jest niewskazane. Będziemy pewnie przygotowywać stanowisko kolejne w sprawie budowy elektrowni ostrołęckiej. Zajmowaliśmy się także sprawami związanymi z prac zarządu, bo 8 było posiedzeń zarządu. Udzielałem takich informacji o poszczególnych uchwałach dla właśnie państwa radnych. I to właściwie były takie najważniejsze sprawy na tej sesji poruszane.